Pozwólcie Bogu wziąć was w ramiona. Pozwólcie się ocalić waszemu Zbawcy. Proszę tylko o to, abyście pozwolili ocalić siebie, przychodząc do mnie z duszą chorą, lecz pełną dobrej woli. Z chwalebnych śladów ran w dłoniach wylewa się oczyszczająca woda i balsam, który czyni niezniszczalnym. Przyjdźcie do mnie, błagam was o to jako nauczyciel. Proszę was o to jako ktoś, kto was kocha. A kocham was miłością tak wielką, że dopiero w niebie będziecie mogli ujrzeć jej ogrom, nie doznając zmiażdżenia z tego powodu.
Tylko On może uleczyć i pokazać Europie drogę z impasu. To tylko On może dać Europie pokój.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Świat cały i my, naród polski, przeżywamy stanowczo duchowe przesilenie. Stoimy na rozdrożu. Jeżeli pójdziemy po linii planów Bożych i do niej dostosujemy swe życie, wkroczymy w świetny okres dziejów. Jeżeli porzucimy drogę opatrzności i odstąpimy od Boga, pójdziemy ku nowym katastrofom. Mamy wybierać. Pójść z Chrystusem i zdobyć władną przyszłość w nowej organizacji świata, albo budować bez Chrystusa i narazić się na tragiczny los, jaki spotkał Jerozolimę za to, że nie poznała czasu nawiedzenia swego.
Moi kochani, w tym przed chwilą usłyszanym komentarzu nakreśliliśmy jasno cel naszego przybycia. Jeszcze żadna w dziejach świata cywilizacja nie przetrwała. Dla cywilizacji europejskiej jest oferta: albo Bóg, Chrystus Król, albo śmierć i koniec. Stoimy na rozdrożu cywilizacyjnym, epokowym, kulturowym. Jeśli Europa posłucha głosu Polski, mowy Boga przez naród polski, zostanie uratowana. Jeśli nie, jak mówią teksty historyczne XIX i XX wieku, teksty mistyków i świętych, wiele państw, które tworzą naszą starą, ukochaną matkę Europę, zniknie z mapy świata.
Dlatego przybywamy do tego świętego miejsca. Najpierw w przedpołudniowym wezwaniu historycznym po raz pierwszy odprawiliśmy mszę świętą na sali obrad parlamentu i powierzałem tam wszystkie sprawy Europy. Dziś tu gromadzimy się, aby pod sztandarem nowej Europy, nowej organizacji świata, nie tej napisanej na dolarówce, ale tej, której przewodniczy będzie Chrystus, a Matka Boża Królowa, Regina del Amore, pokaże drogę do miłości i, moi kochani, do pokoju. Nieprzypadkowo gromadzę was tu dzisiaj 13 maja. Modlimy się o pokój, który przepowiedziała Matka Boża Fatimska, tylko nikt tego nie chce słuchać. Maria Mater Dei Interrex. Interregnum, bezkrólewie, rozpoczęła Europa 10 maja, kiedy 3 dni temu zakończyła się kadencja starego parlamentu. Oto Europie przywożę królową, króla, która chce uratować tą ukochaną ziemię, ten kontynent. Pan Bóg to przedziwnie ukierunkował. Kiedy będę na koniec dziękował osobom, gdyby niewielu z was, gdybyście się nie stali narzędziem w rękach Boga, dziś by tu nie było tego spotkania. Bo co my mali ze starej ojcowizny na terytorium wielkiego brata możemy uczynić? Kiedy nie było naszych polskich kanałów, polskich możliwości i ogromnej życzliwości miejsca. Chyba aniołowie Pana, do których wczoraj modliliśmy się na pielgrzymce, otwierają serca wszystkich, którzy stają na naszej drodze. Przyjeżdżamy jakby do siebie. Papież mówił, jesteśmy u siebie. Podczas tej mszy świętej chcę modlić się za wszystkich chorych fizycznie mieszkańców Europy, którzy mają różne choroby cielesne, niedomagania, raka, inne choroby, które ich przyciągają bardzo ku ziemi i mówią o godzinie Boga. Proszę Pana Jezusa, aby ich uzdrowił.
Modlę się za wszystkich mieszkańców Europy, którzy czują lęk, niepokoje. Nie ukryją tego, że oznaką odrzucenia Boga później jest ogromne przerażenie wnętrza i lęk. Kiedy od 2 lat zająłem się intronizacją Chrystusa Króla i jeżdżę po całym świecie, widzę, jak ludzkość jest zastraszona i poburzona wewnętrznie. Modlę się, aby Pan Jezus ich uspokoił, przyniósł ich pokój. Ten pokój to nie gwarancja super rakiet czy super sprzętu technicznego. Wystarczy jedno zamieszanie technologiczne i na nic się to nie przyda. I w trzeciej intencji modlę się za tych mieszkańców, którzy weszli w spony szatana. Proszę Pana Jezusa, aby ich uwolnił. Z tego miejsca również chcę się modlić za naród żydowski, aby Pan Bóg dał nam zbudować prawdziwy pokój między nimi, a nami, Europejczykami.